W tym filmie zagram w Bedwarsy, ale mogę przemieszczać się tylko mostami przeciwników. Ogólnie widzowie, w tym filmie dzisiaj zagram w Bedwarsy, ale mogę używać tylko mostów przeciwników. Mogę używać TNT i Fireballi, ale tylko jakby do wybijania się, jak most będzie na przykład wyżej czy coś. Wełny mogę używać i podbudowywać się, ale tylko w swojej bazie. Nie mogę na przykład starać się podbudowywać się na mostach albo w innych bazach niż moja. I na sam start zabuduję sobie beda i polecimy sobie na różowego. A no tak, miałem mówić, że polecimy na różowego. Zapomniałem, że on musi mi najpierw most zrobić, żebym na niego poleciał. Już się za bardzo pośpieszyłem. W takim razie czekamy, aż różowy zrobi mi most. Różowy naprawdę. Czy nie możesz się dobudować tutaj do mnie, żebym miał most na diamenty? Do ciebie. Czerwonemu też się do mnie nie śpieszy, więc super. Czyli aktualnie będę siedział w bazie. Poczekam, aż ktoś w końcu do mnie przyjdzie, bo nie mam innego wyjścia. A w sumie różowy zniszczył beda złotemu, to może teraz do mnie przyjdzie. Bo chciałbym mimo wszystko z tej bazy wyjść, nie chcę się cały czas tu siedzieć. Różowy, przyjdź do mnie, no błagam. No to będzie chodził po innych bazach, zamiast mi zrobić mościk. A ty czerwony? A czerwonego nie mam, miałem mówić ty czerwony. W sumie powiedziałem ty czerwony. Właśnie słabe jest to w tym challenge'u, że muszę po prostu czekać, aż ktoś mi zrobi most, bo inaczej z bazy nawet nie wyjdę. Ale to jest dziwne, zawsze gram w Bedwarsy, to od razu z typ z naprzeciwka albo z boku do mnie leci od razu, nawet się nie zastanawia, a teraz jak potrzebuję, żeby jakiś typ do mnie poleciał, to nikt nawet nie jest chętny. Dosłownie. Różowy się skupia na drugiej stronie. W sumie mam tyle złota, że kupię sobie w fireballi. Różowy, przyjdź do mnie, błagam. No dobra, różowy zginął, więc może przyjdzie do mnie. I zrobi mi mość. Różowy, przyjdź do mnie, no błagam. Różowy, zapraszam serdecznie. Jak on pójdzie w tamtą stronę, różowy, a nie do mnie, to naprawdę nie wytrzymię. Zaraz się okaże, że w ogóle w tej rundzie z bazy nie wyjdę. Będę musiał zmienić ten pomysł na film, że nie wychodzę z bazy w ogóle. A nie, że przemieszczam się tylko mostami przeciwników. O, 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 o. Przyjdź do mnie, błagam. Nie będę mu się pokazywał, żeby nie zniechęcić go do budowania mostu. Tak, buduj mi most, buduj mi most. Czas do mnie przyjdź. Nie, nie używaj fireballi. Nie używaj fireballi. Naprawdę musiałeś użyć firebola, nie mogłeś mi zrobić mostu. Ty chamie skończony. Ej, mam plan, pomysł w ogóle, mam plan w ogóle na niego. Kurde, chciałem mu TNT podstawić, żeby go wysadziło. Ten plan mogę dalej zrealizować w sumie. Proszę. O kur... Chce mi TNT.
Kolejne TNT mi spuścił. No i mam po bedzie. Różowy miałeś mi most robić, a nie mi beda niszczyć. Najlepsze jest to, że dalej nie mogę wyjść z bazy, bo mi mostu nie zrobił. Więc super. Z miłą chęcią by teraz uciekł z mojej bazy, tylko jest taki problem, że w ogóle nie mogę uciec z mojej bazy. Idzie i znowu z fireballem. Znowu mi nie zrobi mostu. Jeszcze mnie zabije tym razem pewnie. No wiedziałem, no. A i różowy, różowy. Mam nadzieję, że złoty teraz do mnie od razu przyjdzie i nie będzie się zastanawiał. I zrobi mi fajny most, żebym mógł tym razem z bazy wyjść. A nie jak wcześniej, że w ogóle nie mogłem wyjść. Się w sumie tak zastanawiam, po co ja kupuję tyle wełny, jak i takich mostów nie mogę budować. Ale zawsze się przyda do podbudowania. Złoty to jest w ogóle panda. Tak, zrób mi most. Nie zastanawiaj się. Czekaj, schowam się, żeby go nie zniechęcić. Tak, zrób mi taki ładny mościk. Dobrze, dobrze, złoty. Teraz tak. Dobra, udało mi się. Dobra, chyba zniszczę mu beda. Dobra, mam powiedzieć, jeszcze tylko go rozklepać. Dobra, rozklepałem go, jest git. Dobra, udało mi się zrobić tak, że złoty mi ogólnie zrobił idealny most i mogłem na spokojnie mu beda zniszczyć, więc bardzo dobrze. Tu jest taki ryzykowny skok, ale nie jest taki trudny. Teraz muszę czekać, aż ktoś znowu do mnie przyjdzie. Biały i żółty. Czy biały i żółty zrobią mi most do siebie? Mam nadzieję, że tak. Ej, ale w sumie, bo dojście do złotego mam. Jakby biały dobudował tylko tutaj most, tam i tu, to miałby idealne dojście do niego. Tylko pytanie, czy mi dobuduje, bo też to też nie jest oczywiste. Największy problem to jest w ogóle z diamentami, bo nie mam w ogóle dostępu do diamentów. To jest najgorsze. O, czy żółty będzie do mnie szedł? No, żółty, zrób mi most, błagam. Czy wy wszyscy musicie używać fireballi, a nie wełny? I tak bym ci nie zestrzelił, bo potrzebuję most. No, żółty ma w ogóle po bedzie. To tak strzelę fireballem. Czyli żółty raczej do mnie nie będzie szedł, bo będzie się pewnie bał, że zginie. A ja w ogóle myślałem, że ja nie mam beda, ja mam beda. Nie, dobra, nieważne. Czy ktoś chce do mnie przyjść i zrobić mi most? Zapraszam serdecznie. No ale to się bardziej czuję, jakbym nagrywał challenge, że nie mogę w ogóle z bazy wychodzić. Bo jedynie co to byłem filiał złotego. Tak, biały przyjść. Zbuduj mi biały most. Czy wy wszyscy musicie używać tych walonych fireballi? Biały, zrób mi most. Na środek. Nawet. A nie używaj tych fireballi. Optymalnym pomysłem będzie w ogóle kupić łuk. No bo tak go trafię? Ej, blisko było. No, naprawdę. Czy wy musicie używać wszyscy tych TNT i fireballi? Fajnie, że mam moc do ciebie, tylko że zbytnio nie chcę do ciebie iść. Teraz panie, tak jest schrzani ten skok. Już myślałem, że on pije niewidkę, no nie wierzę, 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 no nie wierzę. Ej, czemu ta niewidka mu się nie zdjęła od razu? Ej, co jest XD?
Dobra, zdjęła mu się teraz. Tak zastanawiam się, dlaczego mu się ta niewidka nie zdjęła. No to chyba będę miał po bedzie. Coś tam. Naprawdę, jak rzucałem fireballa, to ty musiałeś zeskoczyć. No, chłop jest dobry. No to GG. Chyba że, no niestety. W tej rundce znowu będę miał problem z tym, że jak ktoś nie dobuduje mi mostu, to naprawdę nie uwierzę. To już lepiej jakbym nagrał challenge z bazy, nie mogę wychodzić, bo tak aktualnie to tak wygląda praktycznie. Ja mam obok siebie białego, Naxu. Proszę, zbuduj mi most. Zbuduj mi most, błagam. W ogóle strasznie to jest niefajne, że nie mam dostępu praktycznie do diamentu, bo nikt mi nie buduje mostu do diamentów. I to jest duża przewaga przeciwników. A w sumie zmienię z wełny na redstone. To mam do roboty. Bo tego to widzę, białemu się do mnie nie śpieszy. Bo on ma czas. A chciałbym z bazy wyjść. No biały, halo, przyjdź do mnie. Czy ty naprawdę będziesz teraz awczy, jak ja potrzebuję most? No nie, dobra, nie awczy. Już myślałem. No to nie wychodzenie z bazy part 2. Czy ktoś łaskawie może do mnie przyjść? Biały, zrób mi most. Błagam. Tak, rób most, tak, rób most. Nawet ci się schowam, żeby się nie zniechęcać. Tak, biały, rób most, rób most. Nie będę się wychylał, żeby go nie zniechęcać. Bo zaraz się rozmyśli. Dobrze, biały, dobrze, biały. Rób mi ten most. Dobrze, biały, jesteś cudowny. Dziękuję ci bardzo. Tylko mógłbyś... O, dobra. Miałem do niego lecieć, ale za mało HP. A teraz tak, u siebie w bazie wełnę mogę stawiać. Mogę sobie zrobić takie schodki. Teraz hop. No i perfektno, idealny dostęp. Jak ty mi zniszczysz most? W sumie ja sam zrobiłem giga dziurę. Co on taka propos teraz zrobić? A on awczy. On ma lagi jakieś. No dobra, to biały będzie miał po bedzie. Biały ma po bed. No tak. Nie mogę go jeszcze bić. On ma lagi totalne, bo nie ma knoka. Ale dobra, udało się go zabić, więc jakiś tam most zawsze mam. Jedzie do mnie, jakby tak go sfireballować. Czy ja trafię? A, odbił. To ja pójdę do białego, żeby mieć lepszy wgląd w niego. On chyba awczy. A bo ja mam laga. No chyba ta pierwsza. No jak to go nie trafiło? No ja nie wierzę. A masz tymi fireballami. On ma 12 HP. W sumie 6, przeliczając. Miałem w ogóle 13 refów. Okej. Ale mógłbyście podbudować wełną i zrobić most na diamenty. Diamenty by mi się przydały. A nie latać tak od mostu do mostu. Dobra, może to do bazy lepiej.
Okej, udało mi się go wystrzelić. A, skończyłem. Skończyłem się. Teraz nawet nie... Super sobie zrobiłem, nawet nie mam dojścia do białego. No idź ode mnie, daj mi życie, nawet z bazy nie mogę wyjść. Bo wy mostów mi nie chcecie robić, tylko jakieś grombi co robicie. A masz tym fireballem. A dobra, w bazie mogę stawiać bloki. Proszę, giń. No ja pierdzielę, mam po bedzie. Tak myślałem, że będę miał po bedzie. Kurde, jeszcze mi uciekł. Szybko, szybko bloki, szybko. Reflik, mieczyk, bloki. Mi wyknoka poza bazę. Gdzie on? Dobra, plus jest taki, że mam do niego moc w miarę. A w sumie czego ja ryzykuję? Ja nie mam beda, zapomniałem. On się już w miarę zregenerował. O Jezu, on tu wrócił. Najlepsze jest to, że on ma właśnie ulepszenia, a ja nie mam żadnych ulepszeń. Ma sharpnessa, ochronkę, a ja nie mam nic. Zabrakło mi 3 HP, żebym go zabił. I to właśnie przez to, że nie miałem żadnych ulepszeń.